Cześć, cześć. Zaczynam tam jakiś tam vlog. <laughs> Dalej zobaczycie oczywiście część z początkiem. Tak, bo ja postanowiłam zaczynać vlogi twarzą, wychodząc twarzą do Was. A więc nie wiem, czy będzie to we wszystkich filmikach, ale najpierw chcę to wdrożyć we vlogi. Więc po prostu powiedzieć, co tam będzie dalej oczywiście. A ten vlog wyszedł jakiś taki krótki, <laughs> nie wiem, chociaż ja go nagrywałam długo, wiecie, jeszcze z sierpnia, nie, nawet z lipca jeszcze są części, tak? Tak, jeszcze są części z lipca, tam z końca lipca oczywiście, ale wszystko jedno. Ale też mało nagrywałam, bo miałam krótki urlop i oczywiście jeszcze nagrywałam płatny warsztat, który już jest, też tam dalej zobaczycie, o tym wspominam. I też tu pod tym filmikiem są też różne linki i tam jest link do filmika z prezentacją albumu tego warsztatu, tak, i można tam przejść, zobaczyć tam wszystkie szczegóły. Więc zapisy do soboty. Zapraszam oczywiście. Stworzymy bazę albumową, tak, tą szytą oczywiście. A jeśli ktoś tam ma jakieś wątpliwości, oczywiście też tą bazę można stworzyć bez maszyny do szycia, oczywiście. To po prostu trzeba użyć sprawdzony klej, który już, nie wiem, używacie już dawno, długo, tak, i który dobrze trzyma, więc też można stworzyć i bez maszyny do szycia, oczywiście. Więc, a po prostu, a dalej już możliwe, że po prostu, nie wiem, zdecydujecie się i kupicie sobie maszynę do szycia, bo są maszyny do szycia nie takie drogie. Ja na przykład mam tą najtańszą jakąś tam ten Singer u mnie, a tak, Singer. Kupiłam moją maszynę do szycia w Lidlu, <laughs> więc za tam, nie wiem, tam no prawie 200 zł, ale to było dawno oczywiście, ale wszystko jedno. Ja myślę, można znaleźć tam jakąś taką, wiecie, tańszą wersję maszyny do szycia. Najważniejsze, żeby ona po prostu szyła takie grube, grube warstwy. Oczywiście to można po prostu spytać w sklepie, tak? Też poczytać tam w internecie różne właściwości różnych tam maszyn do szycia, po prostu, żeby ta maszyna do szycia szyła grube warstwy, tak? A więc co tam? Aha, i jeszcze chcę powiedzieć, co tam będzie dalej w tym vlogu. Oczywiście tam pokazałam też te 4 kartki, które stworzyłam też. Też tam zapisałam ten tutorial z tymi kartkami i pokazałam tam w tym tutorialu, jak ja nakładam te wszystkie cekiny. Też tam była część, że nagrałam też tutorial z Tym, jak stworzyć pudełko. Też wkrótce będzie ten warsztat, wkrótce będzie, już wracam normalnie na YouTube, tak już nagrałam tutorial, ten warsztat płatny, więc już no wiecie, mam więcej czasu i teraz będę normalnie nagrywała te filmiki i dodawała też na YouTube. Też mam filmiki jeszcze zaległe takie, wiecie, te tutoriale, które nagrywałam dla Craft O'clock, więc też tam wspominam tutaj w tym vlogu o tym wszystkim i oczywiście tam są części z mojego takiego krótkiego wyjazdu, tam nie, wiecie, tak króciutko tam pokazałam, co ja tam robiłam, gdzie jeździłam i tak dalej. No i oczywiście tam trochę o warsztacie też mówię. Też tu na początku powiem, że zapraszam Was do polubienia tego filmika i innych na moim kanale. Zapraszam do subskrypcji, jeśli jeszcze nie subskrybujecie mi. No i oczywiście w komentarzu też zapraszam, jak coś, jeśli macie jakieś pytania. Więc zapraszam do oglądania vloga. Cześć, cześć! Zaczynam już 11 vlog <laughs> i zaczynam go od tych pięknych karteczek. Zobaczcie, jakie są one przepiękne. No zobaczcie, nagrywałam to tutorial o tych brokatach, jak nakładam, jakie preparaty używam, co i jak, więc ten filmik jest już na kanale. Zapraszam, tu zostawiam linka. Tam można przejść i zobaczyć ten tutorial. Oczywiście też ułożyłam kompozycję w tym tutorialu, więc takie karteczki, no zobaczcie, piękne są, no super, uwielbiam brokat, uwielbiam różne cekiny dodawać, to po prostu no sztos to praca staje się po prostu jeszcze piękniejsza. No zobaczcie, zobaczcie, popatrzcie na to, no. Przepiękne kartki, super. Więc i te jeszcze też takie, no to z shakerem, o widzicie, no super. <laughs> Super. I ta jeszcze, o zobaczcie, jaka karteczka przepiękna. Zobaczcie, jaki shaker tutaj, no i kompozycja taka, wiecie, taka delikatna. Zobaczcie, jak pięknie to wygląda, super, takie kwiatuszki białe. Przepięknie, więc zapraszam do ten tutorial. I co? Zaraz to wszystko to sprzątnę i będę nagrywała następny tutorial, więc nagrywam dalej, więc co? Sprzątam to i nagrywam następny tutorial. Część dla vloga. Co ja tu mam? Drugi nagrałam tutorial, dzisiaj to samo, czyli poprzednio widzieliście, że nagrałam tutorial. No to mamy jeszcze dwie ślubne kartki. <laughs> Zobaczcie, no taki prosty bardzo, ale też bardzo piękny. Taka jedna i druga jeszcze. O, zobaczcie, no super. I do tego jeszcze też zrobiłam pudełko i powiedziałam, pokazałam, jak zrobić sobie pudełeczko, czyli takie, wiecie, o, widzicie, takie piękne pudełko, to jeszcze trzeba tu przykleić jakiś papier, a oczywiście.
I tutaj jeszcze dodam wstążkę i papierek też. I takie pudełeczko mam. I też tam pokazałam, jak zrobić wyższe pudełko, niższe też, większe, mniejsze. Bardzo, bardzo proste, naprawdę. Podałam wszystkie tam rozmiary, więc co? Na dzisiaj to chyba wszystko, Boże, ja już <laughs> tyle rozmawiałam dzisiaj, to Boże, nie, ja już nie mogę. Więc dzisiaj co? Jeszcze, no to oczywiście będę dalej tam robiła ten albumik dziecięcy chyba tak. No chyba tak. Aj, no tak. Muszę tam dziecięcy tak dalej robić ten dla córki mojego brata. A jutro chyba dalej będę nagrywała ten płatny warsztat, więc takie karteczki i pudełeczko takie piękne, super. Czyli tak wiecie, ja ogólnie używam oczywiście takich pudełek gotowych już kupuję, ale czas od czasu, kiedy mam taki niestandardowy rozmiar tych kartek i nie mam pudełek, no wiecie, są pudełka oczywiście, ale takie one albo za duże, albo za małe, za węższe takie, więc ja robię sama pudełka, więc mam coś takiego. Jeszcze wiecie, tak zanim zaczęłam tam kupować te pudełka takie gotowe już, no to robiłam sama pudełeczko oczywiście, więc mam u siebie już gotową taką, wiecie, <laughs> formułę taką, jak zrobić pudełeczko. Takie, wiecie, przepis taki na pudełko, więc takie coś, więc co, na dzisiaj to chyba wszystko. Może jeszcze tam coś pokażę, możliwe pokażę, jak tam tworzy się ten albumik dziecięcy, więc, ale póki co tam to wszystko, więc widzimy się za chwilkę oczywiście. Część dla vloga. Co ja tu mam? Ja tu mam kolejną inspirację dla Craft O'clock, czyli taką na YouTube filmik, a więc też na moim kanale też zobaczycie ten tutorial. Nie wiem, tutorial chyba szybciej wyjdzie niż ten vlog, więc ja tu też, jak coś, to zostawię linka, tam można przejść zobaczyć. Stworzyłam takie pudełko, <laughs> ramkę i też kartkę jednocześnie, więc trzy w jednym, więc takie piękności morskie. No zobaczcie, przepiękna ta kolekcja, ta Emerald Tales, przepiękne dodatki też super, więc zobaczcie, jaka piękna inspiracja. Jeszcze tu napis dodać i po prostu no sztos. A więc tam w środku też taka karta na zdjęcie, można tam wsunąć zdjęcie albo jakieś życzenie też. I będzie taka piękna taka kartka, ramka, więc super. A taka kolejna inspiracja. Zaraz jeszcze trzeba zrobić zdjęcie tutaj i co? I chyba wszystko. I idę dalej pracować nad albumem dziecięcym. No i też tym warsztatem <laughs> płatnym też oczywiście. Część dla vloga. Co ja tu mam? Ja tu robię album dla córki mojego brata. I zobaczcie, już wklejam tu cały ten blok w okładkę. Więc Taki albumik już okładka też ozdobiona. Ja więcej dodawać tu nic więcej nie będę, żadnych kwiatów, nic. Ja tu ostatnio lubię takie, wiecie, papierowe takie elementy tylko dodawać. Tu jeszcze taka koronka przepiękna tu na dole jest, więc super. Taka prosta taka kompozycja. No i oczywiście jeszcze u mnie zostanie tam w środku też zadekorować strony i będzie gotowe. Więc taki albumik przepiękny. Miałam taką wstążkę taką <laughs> pomarańczową. No myślę, że to pasuje do tej kolekcji, więc super taki albumik tworzy się. No i oczywiście też zbieram wszystkie swoje rzeczy i jadę. <laughs> Będę miała taki krótki urlop, więc no może tam trochę pokażę Wam też, co tam moje prywaty jakieś tam, co u mnie tam będzie, więc zabieram ze sobą też oczywiście album. No w międzyczasie jeszcze tam trzeba poprzykleić tam w środku, jak powiedziałam, ozdobić te strony. Więc to póki co wszystko. Chciałam się z Wami podzielić małym urywkiem z mojego krótkiego urlopu. Najpierw wybraliśmy się do Wilna. Tam mieszkają rodzice mojego chłopaka, więc trochę czasu spędziliśmy właśnie z nimi. A też tam czekała na mnie niesamowita przygoda, bo poszliśmy na koncert Armina van Buurena. Uwielbiam muzykę trance i ta energia na żywo była czymś magicznym. A Wy jakiej muzyki słuchacie? Jestem ciekawa, bo może odkryję coś nowego dzięki Wam. Napiszcie mi w komentarzu. No i też potem wybraliśmy się na Białoruś. Ja urodziłam się właśnie tam, więc była to dla mnie podróż pełna wspomnień. Najpierw odwiedziliśmy Mińsk, a potem pojechaliśmy do mojego rodzinnego miasta. Trafiliśmy akurat na urodziny córki mojego brata, więc spędziliśmy cudowny czas z rodziną. Też tam podarowałam ten album dla niej. Tak, no więcej oczywiście <laughs> dla rodziców. Wszystko minęło tak szybko, że nawet nie wiem kiedy, ale cieszę się, że mogłam złapać trochę oddechu i naładować baterię. Część dla vloga, co ja tu mam? Ja tu mam wszystko przygotowane do warsztatu, no czyli ten taki płatny, tu nagrywam wszystko. I jak widzicie, tu wszystkie, no prawie wszystkie te elementy powycinałam, <laughs> które mi potrzebne będą w tym tutorialu. Zobaczcie, ile tu wszystkiego. To wszystko rozłożyłam oczywiście oddzielnie. A mniejsze elementy, większe też. O, zobaczcie, tu kwiaty i tu różne takie, wiecie, takie dodatki piękne. Pięknie to tak wygląda na czerwono. Super. To też wszystko przygotowałam już. Dalej nagrywam. Mam tu prawie gotową bazę. Tą bazę gotową mam. I teraz przechodzę do pracy ze stronami. Więc szybko będzie ten warsztat. Chyba wyjdzie ten vlog przed tym warsztatem, a może nie. Nie wiem. No nieważne. Wszystko jedno zobaczycie to we vlogu. <laughs> Moją pracę z tym warsztatem. Więc wszystko tu jest położone, już gotowe oczywiście. I zaraz jeszcze coś pokażę.
Tu, jak widzicie, nowości od Craft O'clock mam, świąteczne i nie tylko. O, zobaczcie, przepiękne takie. A też muszę to nagrać i pokazać Wam nowości. Ja mówiłam w filmiku, co stworzyłam w lipcu, że następny filmik będzie z tym, tam warsztat, tutorial będzie z pudełek takich, czyli jak stworzyć różne pudełka, ale ja myślę, że najpierw będzie filmik z nowościami od Craft O'clock, a już potem będzie tutorial. Więc muszę to nagrać. A na tym stole, co ja tu mam? Na tym stole ja tu położyłam, chcę zrobić pudełko dla tych kartek, żeby można było to dodać na stronę i sprzedać oczywiście te karteczki, bo leżą tu po prostu tak, wiecie, więc muszę to po prostu poskładać te pudełka takie od Goldbox, więc będą pudełka dla tych karteczek. No i oczywiście zrobić opis, tam tytuł jakiś wymyśleć i dodać na stronę te wszystkie kartki. I co? I tutaj jeszcze to pokażę trochę, co ja tu mam. Już pracuję z nowościami od Craft O'clock. Tu pokażę Wam z tą kolekcją Sprites of Harmony. Piękna, przepiękna ta kolekcja, więc już pracuję z tą kolekcją i będą nowe prace. Teraz to poskładam te pudełka, a potem już przejdę do prac z nowościami dla Craft O'clock. Inspiracja będzie. I dzisiaj chyba to wszystko. Więcej nic Wam nie pokażę. A jutro chyba będę dalej tam nagrywała ten warsztat płatny z bazy albumowej, więc na pewno muszę to zrobić, nagrać do końca ten warsztat, bo mało, naprawdę mało zostało, już zostało co tam po prostu odekorować te strony oczywiście i nie tylko dekorować, a jeszcze tam dodać te wszystkie karty na zdjęcia, poukładać tam wszystko, wszystko pięknie, pokazać, jak ja to robię. No i tam poprzykleję to wszystko, no i okładkę też oczywiście też ozdobić. No to niedużo naprawdę zostało, więc co, muszę jak najszybciej to nagrać. <laughs> Teraz, jak powiedziałam, pracuję nad tymi pudełkami dla tych kartek i robię nowe prace, nowe inspiracje dla Craft O'clock. Część dla vloga, co ja tu mam? Ja mam tu pierwszą pracę z najnowszej kolekcji od Craft O'clock, Sprites of Harmony. Ta wróżkowa taka kolekcja i zobaczcie, jakie piękne otrzymało się u mnie to czekoladowniki takie na czekoladę Ritter Sport. Zobaczcie, no przepięknie po prostu, przecudowne te takie wróżki, takie no super. Więc tu ja zostawię oczywiście linka, tam można przejść i zobaczyć przegląd tych wszystkich papierów najnowszych, ta wróżkowa kolekcja i oczywiście dwie takie świąteczne, zimowe. I no, jak powiedziałam, to zostawię linka, to można przejść i zobaczyć przegląd tych wszystkich papierów. I nowości tam też są, pojawiły się te napisy, które można już teraz kupić w detalicznej sprzedaży.
A więc zapraszam oczywiście. I drugi taki czekoladownik, o, zobaczcie, no przepiękny, prześliczny, zobaczcie, no super, super to wygląda. Więc pierwsza moja praca z tej kolekcji i kolejna inspiracja dla Craft O'clock. Część dla vloga, co ja tu robię? Zobaczcie, dawno nic nie nagrywałam, to bo teraz nagrywam warsztat ten z tego albumu. Zobaczcie, jak pięknie to wygląda. Już tu układam kompozycję pięknie. Co to będzie? O, super. Więc tu rozłożyłam wszędzie takie te papiery scrapbookingowe, klapki różne, karty na zdjęcia, wszystko, wszystko rozłożyłam. Więc teraz przechodzę do dekorowania stron w albumie. A co jeszcze też ten vlog, ja myślę, wyjdzie po prezentacji tego albumu, więc no ja myślę, że tak. Ja myślę, tak będzie. Jak coś, tu zostawię, jeśli na przykład ta prezentacja wyjdzie wcześniej niż ten vlog, zapraszam, tutaj ja zostawię linka, można tam przejść, zobaczyć, co to za album będzie, gdzie można zapłacić za ten warsztat, gdzie iść, <laughs> biegnąć, a więc będzie ciekawe naprawdę. A co jeszcze też nagrałam, twarzą wyszłam do Was, nagrałam taki filmik, gdzie też powiedziałam o tym warsztacie i nie tylko, coś tam z życia prywatnego też, więc też ja zostawię tu linkę, można tam przejść, zobaczyć, popatrzeć na mnie. <laughs> O, i ten filmik bardzo spodobał się Wam, więc ja myślę, że będę i dalej tam nagrywała takie filmiki. I jeszcze też co wymyśliłam? Wymyśliłam, że teraz przed filmikiem, możliwe, że w każdym filmiku to będzie albo w vlogu, na początku vloga będzie taka wstawka, czyli ja będę wychodziła twarzą i mówiła, co będzie w tym vlogu. No to super, prawda? Więc czas od czasu będę pojawiała się twarzą do Was. A więc tak, wymyśliłam takie coś, a więc chcę tak zrobić. I jeszcze myślę, możliwe, że też przy każdym tam filmiku to będzie, a możliwe, że tylko we vlogach. Wiecie, żeby też nie przesadzić z tym wszystkim. A co jeszcze też muszę nagrać swój ten kącik tutaj w tym mieszkaniu, bo jak powiedziałam w tym filmiku, że przeprowadzam się. Też tam padło pytanie, że jak tylko przeprowadzę się, to skończę nagrywać. To nie, nie, nie skończę nagrywać. Ja i dalej będę wrzucała tu filmiki na tym kanale. Ja to Was nie zostawię, <laughs> więc wszystko jedno, będą tu filmiki, będę dodawała też w języku polskim, nic nie zmieni się, nic nie zmieni się, na spokojnie. A więc Co jeszcze? Co jeszcze? Aha, jeszcze też muszę, to podchodzi ten czas, muszę też nagrać tutorial dla Craft O'clock, też tam myślę co nad tym, bo ja no teraz już będę pracowała nad tymi z nowymi tymi papierami, kolekcjami, które dostałam też tu zostawię linka, można przyjść zobaczyć przegląd tych nowości od Craft O'clock. A co tam jeszcze? Jeszcze co? A, no i jeszcze też nagrałam filmik z tym, jak nakładam te wszystkie cekiny, w jaki sposób, jak to robię. Tam stworzyłem jednocześnie 4 kartki, tak, 4 kartki, więc też tu zostawię linka i można tam przejść, zobaczyć ten tutorial. Też bardzo spodobał się Wam, więc co? Dużo tu, wiecie, tak nagrałam takich treści, takich fajnych, a więc i myślę i dalej, no nie myślę, tak będzie i dalej będą takie różne treści ciekawe. I też, jak powiedziałam, kącik chcę nagrać tutaj, no i też dalej tam będę pokazywała, jaki u mnie będzie dalej kącik, tylko oczywiście tam w innym mieszkaniu. Też jak przeprowadzę się do Litwy, do Wilna, no to wtedy też będę nagrywała tam może miasto, coś tam pokażę, życie prywatnego, więc spokojnie, to we vlogu też będę pokazywała dużo różnych rzeczy. Też ja chcę pokazywać swoją twarz najczęściej, wiecie, takie jakieś takie mówione filmiki, coś tam, nie wiem, też ja zapisałam, że coś tam powiedzieć o Art Madame, o Artyferii, o różnych tych takich stronach internetowych, gdzie można sprzedawać swoje rękodzieła. A o tym będzie filmik na pewno. Co jeszcze? Więc jeśli macie jakieś pytania albo jakieś pomysły na dalsze te tutoriale, to zapraszam w komentarze. Ja wszystko zapisuję i wtedy po kolei tam pojawiają się te filmiki. Więc zapraszam oczywiście. No to na dzisiaj to póki co wszystko. Ja dalej pójdę tam, bo już dzisiaj już nie będę nic nagrywała, bo już 5. godzina, a zaraz już ciemno będzie, więc... A, jeszcze co, dzisiaj który dzień sierpnia, 26 sierpnia, więc i co, jutro, od jutra znowu będzie cieplutko, w Białymstoku super, bo wiecie, ostatnio jakoś, nie wiem, 15 stopni, no to słabo, <laughs> bardzo, więc będzie jeszcze ciepło. A, super, ja uwielbiam, kiedy jest cieplutko, tak wiecie, słońce świeci, więc po prostu, no, nie mogę bez tego. I w te dni będę nagrywała te różne takie tutoriale, też ten chcę tam skończyć, jak powiedziałam. A dzisiaj już chcę tak, wiecie, porozłożyć te różne takie dodatki, żeby szybciej to szło, oczywiście w warsztacie, żeby tak, wiecie, już od razu tam dodawać te wszystkie rzeczy, pokazywać, mówić co i jak. Więc dzisiaj tu pracuję nad tym, patrzę, gdzie co rozłożyć, położyć, więc różne takie dodatki.
A więc i no jak widzicie, będą takie stare zdjęcia, to zdjęcie mojej rodziny oczywiście, więc <laughs> dawno chciałam stworzyć taki album dla siebie, w końcu album. Ja mam dla siebie zrobiony jeden chyba album, albo dwa. <laughs> Wiecie, no to bardzo słabo, to wiecie, szewc bez butów, naprawdę, więc ja postanowiłam stworzyć album dla siebie. I ja chcę, żeby też wy też stworzyliście ten album dla siebie, a nie dla kogoś. A więc mam nadzieję, że Wam spodoba się ten pomysł. <laughs> Super. Więc też chcę, wiecie, tak jakoś może tu coś tam, jakieś zapiski tu zostawić w tym albumiku, coś tam zapisać, może historię jakieś. Więc jeszcze zobaczę, co tam będzie w tym albumiku. <laughs> Więc idę pracować dalej. Na dzisiaj póki co wszystko. Ja myślę, że nic więcej tu nagrywać dzisiaj nie będę. No chyba tak. Część dla vloga. Co ja tu mam? A ja tu mam karteczki. Pierwsza praca we wrześniu. <laughs> To praca dla DT. Taki już świąteczno-urodzinowy, taki powiedziałabym, no ale taka już świąteczna tematyka. Potworzę z tej najnowszej kolekcji Jolly Season od Craft O'clock, niebieskiej tej. Więc zobaczcie, jakie u mnie karteczki tu wyszły. Super, super karteczki. A więc też w tym tutorialu też powiedziałam, ale ja nie wiem, kiedy on tam wyjdzie, ten tutorial. Chyba ten vlog szybciej, że tak, zapomniałam, co chciałam powiedzieć. Co chciałam powiedzieć, no. Ja chciałam powiedzieć, że we wrześniu nie będzie filmika, co ja stworzyłam w sierpniu, bo w sierpniu stworzyłam tylko jedną pracę, <laughs> więc wszystko to zobaczycie już w październiku w filmiku, co ja stworzyłam w wrześniu. Jakoś tak, więc, ale to pierwsza praca w wrześniu, więc takie kartki piękne, tutaj takie mini, taki shaker taki piękny, zobaczcie, no. Zobaczcie te postacie po prostu, no zobaczcie, jakie przepiękne, takie cudowne, no tam w środku też są pięknie. I taka druga jeszcze karteczka też, no przepiękne, więc to póki co wszystko. Jeszcze zobaczę, co tam z tym vlogiem. <laughs> Ile tu ja ponagrywałam tego wszystkiego, bo to chyba za cały miesiąc sierpień chyba wszystkie te filmiki, tak. Możliwe, że jeszcze i z lipca tam trochę coś. Ja zobaczę. Więc taki, no, duży będzie chyba filmik ten, no, a może i nie. Więc to póki co wszystko. Część dla vloga. Co ja tu mam? Ja tu robię zdjęcie, nagrywam ten album warsztatowy taki. Jeszcze ja myślę, że vlog wyjdzie jeszcze w W ten moment, kiedy jeszcze idą zapisy, tak, na ten warsztat, więc jak coś się tu zostawię informacje, wszystkie szczegóły też pod tym filmikiem na konto tego warsztatu, też zostawię tu link do filmika, tam prezentację i też omówiłam wszystkie szczegóły tego warsztatu. Więc można tam zakupić ten warsztat, jak coś. Oczywiście jeszcze można, bo już kończę ten vlog. No już dawno to nagrywam ten vlog, więc muszę to już dodać na YouTube oczywiście. A więc to ostatnia część już dla tego vloga, tak? A więc warsztatowy album gotowy. <laughs> Robię teraz zdjęcia, tak jak powiedziałam, i filmiki też nagrywam. A więc co? Dziękuję, że oglądaliście ten vlog. Zapraszam też do oglądania innych filmików na moim kanale. Zapraszam do polubienia tego vloga i innych na moim kanale też. A też tu zostawię oczywiście link na playlistę z tymi vlogami wszystkimi, których jest już sporo. Tak, i co? Też zapraszam do subskrypcji. Też zapraszam do subskrypcji. Nie wiem. <laughs> Boże, dawno nie nagrywałam, nie wiem, co nawet powiedzieć. <laughs> Zapomniałam. No i też oczywiście informacja o warsztacie będzie to też pod filmikiem. A dla tego vloga to wszystko. Życzę Wam miłego dnia, wieczoru, popołudnia i widzimy się w następnych vlogach i innych filmikach. Pa!